Cześć, witam was w kolejnym filmiku i dzisiaj taki przerywnik pomiędzy odrabianiem filmików z P L, P L W. Przenosimy się do Polish Foxes League i jest to ostatni wyścig sezonu, jednocześnie też mój ostatni wyścig w tej lidze na pewien czas, bo postanowiłem, że całą przyszłą edycję gry po prostu nie będę się ścigać w tej lidze, ogólnie na razie urywam kontakt i będę szukał po prostu czegoś innego. Aczkolwiek no nie uważam, że to był słaby poziom, bo tutaj naprawdę chłopaki stworzyli mm, duży poziom ścigania. Trzeba było naprawdę tutaj cisnąć. Mm, ale no powody mam jakie mam. Yy, to nie jest jakaś spontaniczna decyzja, tylko już od dłuższego czasu no, nad tym myślałem. Ale znajduję się tu i teraz w Brazylii, w São Paulo znowu. Yy, z tego toru mam już trochę doświadczenie, no bo ścigałem się tam niedawno, yy, wtedy kiedy działy się te wydarzenia w P L W. No i okrążenie moim zdaniem no aż takie złe nie było, ale na pewno odbiegało od perfekcji, no bo to był nadal wyścig tam gdzieś po mojej przerwie, gdzie dużo jakoś się nie przygotowywałem, a wyścig naprawdę ciekawy i nieprzewidywalny, więc zapraszam was do oglądania. Jak wraca? Jak wraca?
Okay, clear.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals and flags. V S C ending. Wait for the greens. You've lost some time to the car behind. Brilliant. Nice move. Keep going. Pit window now, and you're gonna be on hards next time. Okay, you're losing a small amount of time to the car behind. Let's keep pushing.
Kurde, lipnie. No cholera, jasna.
That was a fantastic stop, faster than There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Pozycję przegrałem, kurna.
Just be careful. Right, drop your speed. Our delta's too low, and we're gonna risk a penalty.
<laughs> Pamiętacie moje przewidywania w Miami?
Okay, clear.
Szczepili się, załatwili się.
No dobra, już ten mnie niech wyprzedzi. Chociaż... Pato! Pomocy! Bo tu husaria mnie dojeżdża. Polska husaria. I są wściekli.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Oj, kurde. Sorry, sorry, Kajtek.
Green flag.
O, nice, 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 Kuba. Brawo, gratulacje.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
No to, to taka jazda nie ma sensu. Się podbija o, o mnie, no.
Yellow flag.
Leszku też poleciał. Safety.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty. Slow your pace immediately. Understood. Stopping this lap.
Ja też się jadę pobawić.
Perfect job on the turn in there, mate. Let's use overtake and burn off some of this energy. Okay, clear.
Jać. No to pojeżdżone, lożku, chlożku. Ja mam damage? S- s- od czego?
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car. Okay, just two laps of fuel remaining now.
Ło. Ło. Ha! Jeszcze trochę tutaj. O ku... ale takiego wyścigu się kurna nie spodziewałem. No, ale niezbyt spodziewałem się też tego, jaki będzie werdykt po sytuacji, którą właśnie widzicie na ekranie w zwolnionym tempie. Za to dostałem dokładnie pięć sekund kary, a przez to, że stawka była dosyć zbita, spadłem aż z tego drugiego miejsca na ósme miejsce. Aczkolwiek jak ja patrzałem na to, obejrzałem sobie to na spokojnie, to nie rozumiem po prostu, gdzie była moja wina w momencie, kiedy się broniłem od wewnętrznej, mogłem dyktować linię, byłem przed kierowcą za mną, poszerzyłem nawet nie, nie bardzo.
Nie, nie, nie wyjechałem tak szeroko w pierwszym zakręcie na torze w Brazylii. Podbijaliśmy się od siebie, no i tak skończył kierowca Mercedesa. Poza tym też nie rozumiem w ogóle, dlaczego takie zgłoszenie zostało rozpatrzone w momencie, kiedy nie było one wydane z onboardu kierowcy, który był poszkodowany, tylko kierowcy, który był gdzieś z tyłu. I nawet nie zostaliśmy poproszeni o jakieś onboardy, więc no tutaj naprawdę byłem zdenerwowany i to mi dało też o wiele do myślenia, co, co to było yy, za sędziowanie w tej lidze pod koniec tego sezonu, bo uważam, że w kilku sytuacjach też byłem pokrzywdzony, a myślę, że sędziowie są po to, żeby ten werdykt wydać raz i dobrze i rozpatrzyć go w ogóle tak, jak go się powinno rozpatrzyć, a nie w jakieś naciągane sposoby. Nawet tabelki na żadne socjale nie wrzucam wam, bo to jest w ogóle bez sensu dawać jakiś moim zdaniem fałszywy wynik. Yy, krótko mówiąc, jeśli bym skończył na tym drugim miejscu, ja uważam po prostu, że tam skończyłem i byłem drugi w tym wyścigu, więc tak powinniście zapamiętać ten wyścig, że byłem w tym wyścigu drugi. To był mój najlepszy rezultat w tym sezonie i pierwsze podium w tej lidze ogólnie, nie no nie pierwsze podium w tej lidze, ale je-, jedyne podium w tym sezonie. I skończyłem, myślę, gdzieś na dziesiątym, jedenastym miejscu, czyli w dziesiątce, myślę, a nie na miejscu trzynastym, czternastym. Więc no to tyle ode mnie, no ja wam dziękuję oczywiście za oglądanie, że byliście, yy, w ciągu całego tego sezonu, komentowaliście jakieś tam fajne filmiki. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć.